Rozdział siódmy. Spoczywaj w pokoju, F. Potenza. Tak. Empire Bay, dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy. Tak w ogóle to dzień dobry.
Galante wasn't lying. He called in a few favors and arranged for me to get out early. Knocked almost four years off my sentence.
No. Dobry człowiek z tego Galante.
Now, Joe used to come visit me and uh, fill me in on what was happening on the outside.
<laughs>
But I tell you, as soon as I walked out of that prison gate, it was like a whole new world.
mm. No i faktycznie to jest zupełnie inny świat. Po sześciu latach, tak? Jak dobrze kojarzę. O, szybko poszedł ten filmik. No dobra, to lecimy do Joe'ego. Tak w ogóle to dzień dobry, witam was bardzo serdecznie na kanale Lamie Granie. Ja jestem oczywiście Trytajos. My jesteśmy oczywiście w drugiej mafii. Kontynuujemy sobie historyjkę tutaj, tą jakże ciekawą i urokliwą. I chyba z tego co pamiętam, to już będzie ta fajniejsza część. O, widzicie? Jednak jest fajniejsza część eee, gry. Znaczy ta, która mi się bardziej podoba. Po wyjściu z tego więzienia w-, chyba jest fajniej. Dobrze, chodźmy od razu do mieszkania Joey'ego. Tylko gdzie on mieszkał? Gdzieś tutaj chyba, nie? O, dzień dobry, zacni państwo. Tu? Tu. Puk, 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 tak nieśmiało, Vito, tu, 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 tu. Stuku, puku, tak. Puk, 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 Joey, are you there? O, nie ma go, idę do domu.
Vito!
O, waliłem kloca!
Hey, you break out of jail? <laughs> Ah, it's good to see you in regular clothes and on the right side of the bars again.
<laughs>
Welcome home. Come on in. Come.
Welcome, welcome, Vito.
Man, I tell you, lots changed since I went away.
Yeah, I guess it has.
Tak?
And hey, it ain't much, but I hooked you up with a nice little apartment, just like you said.
Thanks.
Now I got a surprise for you.
Dziękuję, dziękuję.
We're going out tonight to celebrate, and I'm gonna introduce you to somebody.
Mhm. No! O!
Yeah, sounds good to me.
Jakieś dziewczynki?
You're gonna need a little cash so you can get things going again.
Masz tu trochę papieru.
I got a piece for you, too, if you want it.
Mhm.
Ah, here. Always comes in handy. So, uh, what do you want to do now that you're a free man?
Hey, what do you think? I want to go back to working with you again.
Right.
No, no i bardzo dobrze.
I was worried they might have turned you straight in there. <laughs>
Nah, I actually met a lot of people and learned a lot while I was on the inside.
No, dobry jest.
Got a much better idea of how things work now.
Good thing, because I wasn't exactly sitting around on my ass while you was in there.
Mhm.
Don't worry, though. I'll show you the ropes, like always.
All right, what are we waiting for?
Fajny music w tle.
Let's go.
Jesus, I didn't expect you to be raring to go like this, but what the hell?
Jeny. Dokładnie.
Come on, let's go see your new place.
No dobra, to jedziemy na mieszkanko, tak?
We'll take my car and go meet your new landlord. You do the driving so you can get back into the swing of things. Just hope you forget how to drive while you was in the can.
Aha, zostaw ją zboczeńcu.
Hey, what are you worried about? It's like riding a bicycle.
Sure, but when you smack up your bicycle, it don't cost a fortune to fix the friggin' thing.
All right, all right, I get it.
Kurde, wyżej, niżej.
You're like an old lady.
Yeah, I sure as hell hope so.
Nie.
And if you ain't noticed, cars are a lot different since you went away.
Chwila, tu.
You'll see. Your new place is just down the street, right near the boardwalk.
Tu.
You're gonna love it.
Spoko, spoko. Choć jak to ty mi, Joey, załatwiłeś, to już się boję. Tu nie ma nic ciekawego. Pisemek żadnych kolorowych, ciekawych, żebym miał co robić później. <laughs> Dobra, weźmiemy. A, może być, kozak. Dobrze. Czy ja powiedziałem wam dzień dobry?
Damn, it's nice to have you home.
Kurde.
I done pretty good while you was locked up. Now that you're out, the sky's the limit.
You seen Henry lately?
Mhm.
Nah, not for a few years now. He really felt bad about what happened, you know.
What you been up to? We couldn't really talk about it.
<laughs> Policja.
Well, after the shit Clemente and that little asshole Luca tried to pull on us, I got hooked up with the Falcone family and I started working for them.
Aha.
Really?
No.
Yeah, you'll see tonight. I told you, I got a nice surprise planned for you. But don't bother asking, because I ain't gonna tell you.
Oh,
No, jak nie powiesz?
Don't worry. I've been planning this for weeks.
O jene.
that's what I'm afraid of.
No właśnie, dokładnie. No dobra, to co zróbmy mały cut, żeby szybciutko pojawić się tutaj przed mieszkankiem.
All right, this is close enough. Park here. Go check the place out. It's on the top floor. I already paid the first month's rent for you.
Gdzieś tu?
And hey, the entrance to your garage is on that side street over there.
Thanks, Joe.
Tu jest garaż?
Hey, and about tonight, we're going to a real classy joint. So buy yourself a nice suit. They won't let you in this place looking like an ex-con.
My kind of place.
Czekaj. Tak, zaparkuj w garażu. No dobra, fajnie, zaparkowaliśmy w garażu. I idziemy do mieszkanka zobaczyć, co tam nam Joey ciekawego sprawił. Dzień dobry. A, bo to klatka schodowa. Zobaczmy, no, nasrane nie jest, ładnie tutaj. O, John Cash. Jane Cash, myślałem, że John Cena. O, piesek szczeka, to jest spoczko. Tu, dobra, już wiem, co tu trzeba odstrzelić. Co to było? To niby dziecko miało płakać? Czy, czy kurczę, co to było? Co to jest? Wyłącz. Włącz. O, widzicie? Jest króliczek. No, tośmy się napatrzyli. Cenzurka będzie oczywiście, bo to kurczę, wszystko profilaktycznie. Mimo że to dużo...
Okay, here we are. I'm sure you'll find it to your liking.
O, ty kto to?
I live in a similar apartment myself.
A ty kto, kto?
As you can see, it even comes with a telephone at no extra charge.
Gdzie? A faktycznie, no.
And here's the bathroom, clean and modern, with all the hot water you could ever want.
Super. Co, co, co z tą ciepłą wodą? Co to jest to, to? To...
And here is the master bedroom.
Ej, gdzie?
There is the master's bed. It's comfy, with room enough for two, maybe three.
No, to jest...
And it doesn't squeak. Always a plus in my book.
No fajnie, fajnie. No i super, no i co z tego?
I sure hope you like your new apartment, sir.
Mhm.
If you have any questions, feel free to ask.
Just one question. When are you leaving?
Now, if you'll pardon me, I have to go and check out another client. Goodbye now.
Yeah, see you.
Kurde, ale te spodnie to mógł wyżej podciągnąć, nie? Ten krawacik, no śmieszne, śmieszne. Ale jest okap, jest lodóweczka. Co tam w lodówce mamy? Butelkę piwa, butelkę coli, kanapka z szynką i serem. Dobra, weźmy se, walimy browarka. Oczywiście, też na trzeźwo nie będziemy jeździć. No. I super. Zamknij. No, nic tu ciekawego nie ma. Wentylator jest, łóżko jest, niepościelone oczywiście, bo po co? Otwórzmy okno, bo tu trochę... O! Fajne. Dobra, wychodzimy, to niech będzie otwarte, niech tu się ładnie wietrzy, bo śmierdzi tu tą gnidą, co co była. Ładna łazieneczka. O, oczywiście. Vito, możesz się tu ogolić, super. Odkręć kran. Nie no, kran się nam przyda. Zamknijmy drzwi oczywiście, do widzenia.
I really hope this guy shows up soon. I've got a lot on my plate today, and the housing market is booming. I really hope this guy shows up soon.
Aha. Dobra, myślałem, że masz jakąś nową jeszcze gadkę.
And the housing market is booming.
No, sam jesteś booming. Dobra, super. Mamy mieszkanie, Joey tam załatwił. Pewnie wyjdziemy na tym jak Zabłocki na mydle, jak to mówiła moja mama. I mawia moja mama. No dobrze, garaż jest na lewo za rogiem. Żebym ja jeszcze wiedział, która to jest lewa, która prawa. Dobra, jeździliśmy kozakiem, weźmy sobie tego. O, no. I teraz będziemy się czuć w ogóle jak mistrz świata. Tu, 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 tu. A gdzie my teraz jedziemy? Wow. Przepraszam, wiem, że fajna muzyka. A, mogliśmy przejść z buta, ale dobra. No dobra, tu sobie zaparkujemy ładnie. A warek ktoś mi porysuje, nie? Nowy lakier. A co ja tu mam teraz ten robić? A, mam się przebrać? Przebierz się w garnitur. O kurcze! Dzień dobry, proszę pani. Macie jakieś gazetki?
Good morning, sir.
Good morning, miss. Dobra, to przejrzyjmy.
If you like what you see, let me know.
Koszula i spodnie, koszula i spodnie. Nie, skórzana kurtka i koszula. Marynarka i płaszcz, marynarka i płaszcz. O, marynarka i kapelusz, to mi się będzie podobało. Tylko takie bardziej ciemne czy jasne? Hmm, weźmy to.
I can see you're A man of fine taste.
No! I teraz wyglądasz fajnie, to mi się podoba. A coś tu macie ciekawego? Patrz, tu może sobie pan po ten, pooglądać niektóre rzeczy, poczytać. Biuro. Ja nie mogę iść do biura. No dobrze, droga pani. To ja dziękuję serdecznie.
See you next time.
See you next time, było miło. No i patrzcie, i teraz elegancki koleś, nie? Pasuje do takiej fury. Gdyby to nie był Director's Cut, nie miałbym takiej fury, tylko miałbym jakieś gówno ze śniegiem jeszcze na... Pewnie na dachu. No ale dobra. Mamy za nic policję. W pierwszej mafii to już bym mandat chcieli mi wlepić. Muzyczka ładnie gra. Także jedziemy, jedziemy, gazujemy. No i to ja rozumiem. Ładnie. O, o, o! Fura skóra, ale jeszcze gdzie komura. I co, do Joe'ego trzeba było przejechać? No serio? Przecież on przed chwilą był z nami. Nie, ja tu parkuję. Dobra, o, sorry. Dobra, może być tutaj, super. Kurde, teraz wyglądam elegancko. I co, obszczymurki? No nie, tu zacna pani. To nie byli obszczymurki, to przepraszam was. Zachowałem się nieelegancko. Nie przystoi panu na poziomie. A co ty tutaj robisz, kupę? No nieważne. Dobra, cyk, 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 ładnie wygląda. Mam nadzieję, że to już good looking. I am, you are, du bist R Z S. Dobrze. Co jest? Nie, no, bo nie tu. Ej, no znowu kurczę źle poszedłem. No ja pierdzielę. Ech, ech, ech. Co się panu stało? Mm. Dobra. Dzyń, dzyń, dzyń.
Jeez, I thought you was gonna be a no-show. Not bad.
Co ty?
Nice material.
Dzięki, dzięki.
Thanks. So, uh, what's the plan for tonight?
You'll find out.
Mm.
A friend of mine's coming to pick us up. I met him when you was on your little vacation. And show him some respect. He's kind of an important guy.
Tak.
Oh, yeah?
You'll see in a minute. Here he comes.
Hey, Joe.
Hey, Eddie, how's it going?
Here I am. Eh, not too bad, not too bad.
Mm.
Oh, this your buddy?
Yeah, this is my pal Vito. Vito, this here is a good friend of mine, Eddie Scarpa.
Nice to meet you, Eddie.
Same here, Vito. Okay, fellas, <laughs> I'm dying for a drink. Let's go.
<laughs>
Hey, Vito, you want to drive? I had a couple of drinks already. So, uh, you tell him where we're headed, Joey?
Nope. All he knows is that it's a surprise.
<laughs> uh, he's gonna love it.
I fucking hope so.
No.
Unless he got into the, uh, funny business in the can.
Hey, what are you two talking about?
<laughs> Don't worry about it.
Oho, ho, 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 ho.
You'll see.
No.
Hey, come on. We might as well tell him now.
Hey, you waited this long. We'll tell him in the car.
No dobra, dobra. Ja chyba się domyślam. Czy mamy jechać tym? No dobra. No może być. Chłopaki się pogubili trochę.
All right, let's go, Vito.
Hey, you know, it would help if you told me where we're going.
Head to Oyster Bay.
Jaka muzyczka.
Okay, so Vito, what was the one thing you missed the most when you was in the camp?
Freedom.
Yeah, well, but besides that.
Ah, you know, uh, booze, broads, baseball, everything.
Aha.
Now you're getting closer. <laughs>
What are you guys taking me to a baseball game?
Oh, take you to the classiest cat house in the city, Vito.
<laughs> Ale ty jesteś niedomyślny, Vito.
Cat house, huh? Wow.
Well, you don't sound too excited, Vito.
Aha.
Come on, don't tell me you don't want to have some fun after all that time.
No właśnie.
Hey, don't worry, Vito. These girls are real professionals. If you forgot how to do it, they'll get you back in shape in no time.
<laughs> We're gonna have a ball. <laughs> Oh, hey, uh, remind me not to drink too much. There's something I gotta take care of.
To jest chyba moja ulubiona misja.
Going talking pussy and booze.
Ah, you know how it is. Sometimes you gotta do what you gotta do. Hey, Vito, come on, step on it, eh?
Aha. No to jedziemy. No, troszeczkę okrężną drogą podjechałem, ale jesteśmy na miejscu. Wypadł mi z tą taksówką. Bo ja parkuję, patrzcie, o tak. Ha! No, to impreza teraz będzie. Mhm.
So I talked to Leo Galante about you, Vito. He said you were a real stand-up guy, and he told me all about the shit that Clemente tried to pull on you guys. But between you and me, why'd you get into that line of work? I mean, we all got our re- reasons.
Well, uh, uh because, uh, you know, I don't, I don't want to end up like my old man, and, uh,
Yeah, yeah. Oh, no. Yeah.
look, I figure nobody's gonna help me, so I gotta help myself.
You do.
Oh, okay. Yeah. Okay, scram, baby. So, Vito, listen. I work for Carlo Falcone, and uh, we're looking to expand our operation.
Mhm.
Joe's been working for us for a while now, and uh, since you're a friend of his, we'd like to extend that offer to you as well. What do you say?
Yeah, sure, I'm interested.
All right, let's drink to it.
Mhm.
Here's to you guys, and to a bright future together.
All right.
I can't be drinking too much tonight.
Touching down.
Uh, I got some business to take care of.
No, biedaczek. Biedaczek. No to jak wskoczyła.
You had a plenty money, nineteen twenty-two. You let other women make a fool of you. Why don't you do right?
Coś ustami się nie rusza.
Really, uh, Carlo's a real smart <laughs> guy. He's into, uh, uh you know, uh, astrology.
You mean astronomy.
Uh, fuck you, you fucking cum dumpster.
Sorry, ladies. Looks like I gotta get going.
You shut your goddamn pie hole. If you want to use your mouth.
You fellas ready to go?
Uh,
Vito! Yeah, let's go. Hey, get up, Joe!
<laughs> O, pijany facet to normalnie czasami. Aczkolwiek ten stan picia jest dobry.
Hey, oh, oh, oh. I'm going home. Good night, you whores!
<laughs> A panu się spodobało. Dobra.
Uh, hey, where the hell is my car? Fuck, somebody stole it.
<laughs> To jest moja ulubiona misja.
Hey, hey, call the fucking cops, man.
you're staring at it, you lush.
Patrzysz.
Huh? Oh, <laughs> yeah, good.
To...
<laughs> Hey, where's my keys?
Vito's gonna drive. He's the least fucked up out of all us.
Yeah, next time for us, Joe. More pussy, less
<laughs> Dobra, i tu będzie ładna muzyka.
So, how'd you like to play?
Aż włączę ograniczenie, spokojnie jedziemy.
Lot better than playing hide the sausage in the showers, huh?
O.
The hell's that stink? Eddie, you puke?
What? I wouldn't puke in my own car.
The hell is that smell then?
To jest dobre.
Yeah, I'm smelling it too.
Must be Frankie Potts.
What? That asshole puked in your car?
No, no, he's in the trunk.
What?
Hey, it's all your fault, Joey. I told you I had some fucking business to take care of, and you went and got me drunk.
Hey, since when does business to take care of mean dead guy in the trunk?
Tak.
Hey, whoa, whoa, whoa. Hey, calm down, Vito. Hey, I respect you. We'll figure something out.
What's the figure? All we gotta do is bury the stiff. I already got a spot picked out, up by the old observatory.
Aha.
You got a shovel?
Sure, it's in the trunk, and the hole is already dug. All we need to do is chuck him in and cover him up.
No to super.
All right, all right. Where's this hole?
A little ways outside of town, there's a path in the forest to a small clearing.
Mało wam dziur?
That's where the hole is. And hurry it up, will you? God, I need some fresh air.
<laughs>
The stench back here is fucking killing me.
No i super. Świetnie. Dobra, skończyli rozmawiać, możemy jechać. No to jest dobra misja, naprawdę. Nie wiem, chcecie się po rozkoszować tą jakże z cudowną muzyką? Czy po prostu mam zrobić cięcie? Nie wiem, no szkoda, że mi nie możesz... O!
Oh, stop now.
O, jednak, dobrze.
I'm gonna hurl.
Żyga! <laughs> Ja też nie wiem.
Jesus, where's this shit coming from? Oh, shit. Whoa, I don't remember eating calamari.
<laughs> Can't hold your booze, can you?
Ja nie żygam na przykład. Dobrych rzeczy nigdy nie zwracam. Oczywiście po alkoholu. <laughs> Ta misja jest przecudna, naprawdę. A to już chyba nawet niedaleko. Piękna muzyka, dobre teksty. Oj, oj. Ta druga część po więzieniu jest lepsza. Aczkolwiek powoli sobie wyrabiam zdanie na temat yy, Porównania jedynki i dwójki. No ale to może jak mnie najdzie taka ochota, to na koniec coś takiego zrobimy. Bo przed nami jeszcze jednak e, trochę gry, trochę kontentu. Dokończyć musimy tą historię oczywiście i później jeszcze misje poboczne porobić. Amore. Dobrze, dobrze, przepraszam. Pum, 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 pum. A i fajna muzyczka się skończyła. Mm, to już nie jest taka fajna. No, także, także powolutku, powolutku. To już niedaleko chyba. A jakaś policja, to tak nie szalejmy. Szubidubi. No wariaci, widzieliście jak wymusił? A to nie mój samochód. Porysuję i co? Będę musiał zapłacić kupę kasy. Pa, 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 ski, pa, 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 pum. Daleko to jest? Oj, to jest jeszcze kawałek. Dobra, to cięcie. No, jesteśmy na miejscu. A. <laughs> To jest świnia.
Vito, go pop the trunk.
Is that a joke? That's great. That's just great. Yeah.
No. Zawsze musi być ktoś na posyłki, nie?
God damn it, new shoes. Jesus Christ.
Ah, oh, fucking Christ almighty! How long this guy been in here, Eddie?
Uh, just a couple days.
You're gonna have to get him out of there, Vito.
Oh, that's just great.
I can't handle the smell.
Some fucking welcome home this is.
Oh, oh.
Ah.
Whoa! Hey, mother. Hey, hey, here's a hole. Right here. Help him in.
<laughs> To jest po prostu genialna misja.
Ah. Finally done. <sighs> Okay.
O.
Now who's gonna bury him?
What?
I, I give me a minute to get a hold of myself. Can you just do it? Every time I get a whiff of the guy, makes me have to puke. And Eddie's not gonna be any help here either.
Ah, fine, whatever.
<laughs>
Hey, fellas, how about a little music?
O, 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 o. To jest ta dobra muzyczka teraz?
You've gotta be kidding me.
Good night, sweetheart.
O.
Well, it's time to go.
This wasn't supposed to be part of your homecoming party, but it's nice out here, ain't it?
Da, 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 da. Good night, sweetheart.
I ain't been in the woods for a while.
Well, it's time to...
Yeah, you won't be liking it so damn much after I smack you with this shovel.
Ja ostatnio w lesie to byłem w Wiedźminie trzecim. <laughs> No i co? Zakopane. Miłość, <laughs> miłość, Zakopane. Dobra, wsiadamy, odwozimy pewnie Ediego.
Oh.
O! To jest moja muzyka!
Change that station. Okay, Joe.
Nie mów, że to już końcówka.
Turn to me.
O!
It's only my favorite song, so.
Oh, my dear, I'm so lonely.
Oh my God, what is?
<laughs>
Hurry home, hurry back, hurry back to my love, hurry back, I'm yours.
Pochlańcy, no.
Return to me. Oh, my dear, wants you only.
<laughs> Tak jest, solo tour teraz.
Hurry home, hurry home.
Aha, hurry home. My darling. Za co? Wypierdalaj.
I hurt you.
Not you, I'm sorry. Nie mam czasu, wiesz? Forgive me.
And please say you are mine.
Zajebiste to jest.
Turn to me.
No i musiał tam skręcać, idiota.
Please come back, Bella mia.
<laughs> Tak.
Hurry home, hurry home, back to my heart, hurry.
Pochlańcy.
This is the best part, the Italian.
Tak, this is the best.
Hey, come on, Vito. You know this song, right?
No Vito, nie znasz tej piosenki? Ja znam.
Oh, shit. I don't know the fucking Italian words.
Ti amor, tak. I teraz, teraz.
Where's my motto when I need it, eh? <laughs>
E, nie śpiewają solo tour?
Solo, one.
No już cię chyba po ten... Pokładli. No jak wymuszają, no. Masakra. Ten tą śmieciarą, czy to to tam. Pięknie, panowie, pięknie. I śpią. <laughs> Dziękujemy za uwagę. A, to już na miejscu jesteś. Przepraszam. To wyliczone wszystko. Dobrze, super. My się wpieprzymy teraz. Super.
Sorry, Vito. Not exactly the best way to end the night, huh? But thanks. I owe you one big time. Leave Eddie's car here.
You're a good man, Vito. I'll settle up with you tomorrow. Hey, you coming in for some drinks?
It's three in the morning. Shut the hell up.
Hey, shut up, you whore. Come on.
You had enough, Eddie. You're going to bed.
Get
Come on. I'll call you tomorrow, Vito.
<laughs> Eddie się spił. No i zaliczone.